Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. W tym materiale, który będzie składać się z dwóch odcinków, przedstawię bardzo dobre i niezawodne auta miejskie, które kupicie za około piętnaście tysięcy złotych. Wśród miejskich samochodów za tą kwotę znaleźć można wiele modeli, które cieszą się dobrą opinią. Ja jednak wybrałem pięć, które warto wziąć pod uwagę przy poszukiwaniu auta na co dzień. Pierwsza część będą to auta tylko i wyłącznie z silnikiem benzynowym. W drugim materiale, który będzie dostępny za tydzień, będę opisywał mieszczuchy, jednak z dieslem pod maską. Zatem zapraszam do obejrzenia. Jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, pamiętajcie proszę o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Właśnie, otóż jest jeszcze jeden warunek, który swego czasu YouTube wymaga, abyście otrzymywali na bieżąco powiadomienia o nowych filmach. Otóż oprócz subskrypcji musi być również odznaczony dzwoneczek. Dlatego prośba do obecnych subskrybentów, jak i osób, które dopiero odkryły mój kanał, aby dodatkowo również wcisnąć cały ten dzwoneczek. Dobrze, nie przeciągajmy zatem. Zaczynamy. Miejsce pierwsze. Ford Fiesta M K siedem. Auto za piętnaście tysięcy kupicie z dwa tysiące dziewiątego roku z benzynowym silnikiem jeden dwa o mocy osiemdziesięciu dwóch koni. Jeśli szukasz samochodu ładnego, z wieloma zaletami, niewieloma wadami, względnie taniego i bezproblemowego, oczywiście w eksploatacji, to masz problem. Takich aut jest naprawdę niewiele. Jednak do tego wąskiego grona należy Ford Fiesta siódmej generacji, która zadebiutowała w dwa tysiące ósmym roku i od razu była hitem. Co prawda nie zdobyła tytułu Car of the Year, zajęła drugie miejsce za Oplem Insignią, ale klienci zakochali się w tym modelu. Nic dziwnego, Fiesta była już marką samą w sobie, zwłaszcza na rynku brytyjskim. A to była pierwsza, naprawdę ładna generacja. Wersję M K siedem Forda Fiesty trudno porównać z poprzedniczką. Przede wszystkim ze względu na zupełnie nowe nadwozie. Prostą karoserię zastąpiły dynamiczne, odważne przetłoczenia. Samochód nabrał dzięki temu sportowego charakteru. Między innymi dzięki biegnącej ku górze linii bocznych okien czy dużym przednim światłom przypominającym starszego brata, czyli oczywiście Mondeo. Rewolucję projektanci przeprowadzili też w środku. Według mnie Fiesta wygląda teraz naprawdę bardzo dobrze. W miejscu klasycznej środkowej konsoli kierowca ma teraz do dyspozycji opływowy kokpit. Wyświetlacz radia powędrował do góry, duże pokrętło regulacji klimatyzacji jest natomiast na dole. Pozostałe przełączniki, między innymi radioodtwarzacza i świateł awaryjnych, znajdują się między innymi na środku deski rozdzielczej. Materiały użyte do wykończenia auta są lepszej jakości niż w poprzednich generacjach, ale nadal nie dorównują tym stosowanym w kompaktach czy samochodach klasy średniej. Ale to chyba normalne w klasie B.
Fiesta jest samochodem miejskim, nie można zatem wymagać od niego nadmiaru przestrzeni. O ile pasażerowie siedzący na przednich fotelach będą mogli zająć wygodną pozycję, o tyle w drugim rzędzie najlepiej sadzać przede wszystkim dzieci. Plusem tego modelu jest pojemność bagażnika wynosząca dwieście dziewięćdziesiąt pięć litrów. Niestety po złożeniu oparć nie uzyskacie płaskiej podłogi. Natomiast za atut można uznać sporą ładowność. Jeśli chodzi o silnik, Ford Fiesta ma bogatą paletę jednostek napędowych, również wysokoprężnych. Podstawę stanowiły silniki o dość specyficznym oznaczeniu pojemności, czyli jeden dwadzieścia pięć litra. Każdy producent oznaczyłby te jednostki jeden dwa, ale Ford stosował jeden dwadzieścia pięć od wielu lat, co pozostało już po prostu tradycją. Silnik dostępny był w trzech odmianach mocy, sześćdziesiąt oraz osiemdziesiąt i osiemdziesiąt dwa konie. I właśnie motor o mocy osiemdziesięciu dwóch koni z czystym sumieniem polecam. Jednostka jeden dwadzieścia pięć w słabszej wersji ma sześćdziesiąt koni i jest to, mówiąc brutalnie, totalny muł. Dlaczego o tym mówię? Otóż można się naprawdę zdziwić, jak słaby może być tak ładny samochód. To nie żart, naprawdę może się zdarzyć, że ktoś po prostu pomyśli o jakiejś awarii. Jeśli kupować, to tylko mocniejszą, osiemdziesięciodwukonną odmianę. Tu też ze świecą szukać dynamiki, choć moc jest wystarczająca do normalnej jazdy również w trasie. Silnik jeden dwadzieścia pięć Duratec jest bardzo dopracowany i w zasadzie nie ma żadnych wpadek konstrukcyjnych. Jedynie przy większych przebiegach może brać olej, ale główną przyczyną jest dynamiczny styl jazdy, do którego zmuszają się użytkownicy. Może to też oznaczać delikatne rozszczelnienie motoru. Generalnie do mechaniki silnika nie można mieć absolutnie żadnych zastrzeżeń. Podsumowując, Ford Fiesta jest samochodem bezproblemowym, a usterki, które już wystąpią, usuniecie naprawdę tanim kosztem i raz wyeliminowane przynoszą spokój na dłuższy czas. Bardzo dużym plusem jest wygląd zewnętrzny. Patrząc dzisiaj na to autko, nikt nie powie, że ma już na karku ponad dwanaście lat. Wersja jeden dwadzieścia pięć polecana jest osobom niewymagającym pod względem dynamiki i raczej nie chcącym inwestować w instalację L P G, ale czy tutaj jest sens, jeżeli Fiesta z tym motorkiem pali średnio sześć litrów benzyny? Nie warto wybierać na pewno słabszej odmiany, nawet jeśli kusi dużo niższą ceną. W Fieście M K siedem osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne, to pamiętajcie, że absolutne minimum. Miejsce drugie. Peugeot dwieście siedem. Za piętnaście tysięcy kupicie auto z dwa tysiące jedenastego roku z silnikiem jeden cztery o mocy osiemdziesięciu ośmiu koni, który idealnie nadaje się pod instalację L P G. Zapewne pomyślicie, dlaczego nie nowszy rocznik? Ano dlatego, że później występował już silnik dziewięćdziesięciopięciokonny jeden cztery V T I, który nie jest już tak niezawodny i jeżeli chcielibyście założyć do niego instalację gazową, to niestety, ale ten silnik już zbytnio nie nadaje się do zasilenia podtlenkiem L P G. Za piętnaście tysięcy uda się znaleźć dobrze wyposażony i zadbany egzemplarz z polskiego salonu z przebiegiem poniżej stu tysięcy kilometrów, często właśnie już wyposażony w instalację gazową.
Poza praktycznym nadwoziem hatchback dwieście siedem występował także jako pakowne kombi. Auto jest proste w naprawach i części zamienne kupicie w naprawdę atrakcyjnych cenach. Dotyczy to także tylnego zawieszenia w postaci solidnej belki skrętnej. dwieście siedem według mnie to jedno z najbardziej niedocenionych aut segmentu B. Było oferowane także z silnikami starszej daty, które doskonale współpracują z instalacjami L P G. Mowa tutaj o jednostkach jeden cztery produkowanych do dwa tysiące jedenastego roku oraz jeden sześć produkowanych do dwa tysiące dziesiątego roku. Jeśli chodzi o samo auto, Peugeot dwieście siedem zadebiutował na targach motoryzacyjnych w Paryżu w dwa tysiące szóstym roku. Na początku samochód był dostępny jako trzy- lub pięciodrzwiowy hatchback. Rok od premiery Francuzi wprowadzili na rynek zgrabną odmianę C C, czyli Coupe Cabrio. Tak samo jak jego poprzednik dwieście siedem C C otrzymał elektrycznie składany hardtop. W dwa tysiące ósmym roku w salonach zagościł kolejny wariant nadwozia oznaczony jako S W, czyli w nomenklaturze P S A oznacza Station Wagon. W dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadzono facelifting. W tylnych lampach pojawiły się diody L E D, a z przodu auto otrzymało przemodelowany zderzak. Wnętrze jest wykonane ze średnich materiałów, ale pamiętajcie, że cały czas mówimy o aucie miejskim. Natomiast spasowanie elementów jest na wysokim poziomie. Całość wygląda nadal atrakcyjnie i naprawdę może się podobać. Fotele są wygodne i z przodu zapewniają wystarczającą ilość miejsca. Tylne siedzenia przeznaczone są bardziej dla dzieci. Podsumowując, wnętrze może się podobać i w autach z przebiegiem około stu tysięcy kilometrów nie wydaje niepokojących odgłosów. Peugeot dwieście siedem to zwrotne, miejskie auto, którego głównymi zaletami są przestronne jak na segment B wnętrze, atrakcyjna cena, a także ciekawa stylizacja i dwa dobre silniki idealnie współpracujące z instalacją gazową. Myślę, że powinniście wziąć pod uwagę dwieście siedem przy poszukiwaniu bezawaryjnego i taniego w utrzymaniu auta, które idealnie sprawdzi się w miejskiej dżungli. Miejsce trzecie. Fiat Punto Evo. Auto za piętnaście tysięcy kupicie z dwa tysiące jedenastego roku z benzynowym silnikiem jeden cztery o mocy siedemdziesięciu siedmiu koni. Punto Evo to doskonały przykład tego, że Fiat najwyraźniej wychodzi z założenia, że lepsze jest wrogiem dobrego. I zamiast wprowadzić kolejną generację kropki, ograniczył się do odświeżenia znanego dotąd modelu, nadając mu jedynie przydomek Evo. Historia opisywanego modelu sięga dwa tysiące piątego roku, czyli ponad piętnaście lat wstecz. A wiąże się ona nie tylko z drobnymi modernizacjami, jakie w nim oczywiście przeprowadzano, ale także ze zmianami nazewnictwa. Zaczęło się od Grande Punto, gdzie przydomek Grande miał podkreślić, że Punto trzeciej generacji jest wyraźnie większe od poprzednika. I oczywiście tak jest.
W dwa tysiące dziewiątym roku Fiat wprowadził do oferty model Punto Evo, dłuższy o trzydzieści pięć milimetrów, który z jednej strony jest liftingiem Grande Punto, a z drugiej jego bogatszą wersją. Obie odmiany są oferowane równocześnie, natomiast do kolejnej zmiany nazewnictwa dochodzi w dwa tysiące dwunastym roku. W tym momencie zniknęły przydomki, a pozostało samo Punto, które oferowane w dwóch różnych standardach, uboższy, podobny w środku do wcześniejszego Grande, ale z nadwoziem Evo, a bogatszy to po prostu poprzednie Evo. Summa summarum, auto wygląda według mnie bardzo dobrze i naprawdę może się podobać. Samochód ma też nową deskę rozdzielczą, przyjemniejsze materiały, a na górze konsoli wygospodarowano miejsce na opcjonalną nawigację TomTom z kolorowym wyświetlaczem. Siedzenia w Punto Evo są wystarczająco obszerne i wygodne. Kierowca ma dużo miejsca. Z tyłu nadal jest dość ciasno. Objętość przedziału pasażerskiego nie zmieniła się, ale wnętrze nabrało sportowego charakteru, który przywodzi na myśl Fiata Bravo. Kierowca powinien zdać sobie sprawę z pewnych niedogodności modnej linii nadwozia, do której z pewnością należy kiepska widoczność spowodowana zastosowaniem masywnych podwójnych przednich słupków i mocno pochylonej szyby. Na przejściu dla pieszych czy małym rondzie można przeoczyć pieszego lub inne auto. Warto o tym pamiętać, prowadząc takie Punto. Jeśli chodzi o silnik, polecam motor jeden cztery o mocy siedemdziesięciu siedmiu koni. To naprawdę pancerny motor o ośmiozaworowej konstrukcji, której nie można nic zarzucić. Co prawda trudno nazwać tę odmianę Punto dynamiczną, ale osiągi w zupełności wystarczą do sprawnego poruszania się w ruchu miejskim. Silnik nie przepada za wysokimi obrotami i amatorom wyprzedzania może trochę brakować rezerwy mocy. Na szczęście elastyczność okazuje się dość przyzwoita. W sumie jeśli ktoś preferuje spokojny styl jazdy, to nie powinien narzekać, tym bardziej, że auto prowadzi się bardzo przyjemnie. Podsumowując, Punto to uczciwe auto, które nie przynosi wysokich kosztów, a w zamian oferuje oszczędne silniki, trwałą mechanikę i wygodne warunki podróżowania. Samochód jest tak udany, że pomimo piętnastoletniego stażu na rynku wciąż może dotrzymać kroku konkurencji, a jedynym mankamentem jest dość wysoka utrata wartości. Miejsce czwarte. Opel Corsa D. Auto za piętnaście tysięcy kupicie z dwa tysiące dziesiątego roku z benzynowym silnikiem jeden cztery Twin Port o mocy stu koni. Samochód był produkowany w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące czternastego i tutaj mała ciekawostka. Corsa oczekuje na sprzedaż z tym silnikiem około trzydzieści siedem dni. Dla porównania na przykład Opel Astra J czeka na nowego właściciela czterdzieści dziewięć dni. I to jest również bardzo dobry wynik. Najbardziej pożądanym silnikiem jest motor benzynowy jeden cztery o mocy stu koni. Samochód powstał przy współpracy z koncernem Fiata. Płyta podłogowa jest wspólna z fiatowskim modelem Grande Punto. Silniki stanowią miks jednostek włoskich, niemieckich i japońskich. Corsa jest więc prawdziwą kosmopolitą. Charakteryzują się dynamiczną, wręcz sportową sylwetką. Auto produkowane jest w Essen w Niemczech i oferowane w wersjach trzy i pięciodrzwiowej. Nadwozie, co ważne, dobrze zabezpieczono przed korozją.
Wyposażenie większości egzemplarzy jest stosunkowo bogate i obejmuje klimatyzację, elektrycznie sterowane lusterka i szyby. Jedyne najtańsze auta, często kupowane przez floty z najsłabszym benzynowym silnikiem jeden zero, czasem są pozbawione klimatyzacji. Materiały we wnętrzu są dobrej jakości, dzięki czemu kokpit nie wydaje żadnych bliżej niezidentyfikowanych, a denerwujących dźwięków. Jeśli chodzi o silnik, polecam tutaj motor, tak jak wspomniałem, jeden cztery o mocy stu koni. Jest to czterocylindrowa jednostka benzynowa. Chociaż Corsa, Corsa jest małym miejskim autem, to taki poziom mocy nie gwarantuje sportowych osiągów. W jednostce napędowej zastosowano technologię Twin Port. Jest to system o zmiennej charakterystyce układu dolotowego silnika, który posiada dodatkową przepustnicę w jednym z kanałów dolotowych, co pozwala na kilkuprocentowe ograniczenie zużywanego paliwa oraz zmniejszenie toksyczności spalin. Przyspieszenie od zera do setki deklarowano przez producenta trwa prawie dwanaście sekund, a prędkość maksymalna to równe sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ale dla fanów adrenaliny przygotowano przecież studziewięćdziesięciodwukonną wersję O P C. Silnik jeden cztery jest jednak dość elastyczny, a świadczy o tym na przykład to, że na najwyższym piątym biegu równomiernie przyspiesza już od pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To naprawdę dopracowana jednostka, która gdy będzie odpowiednio serwisowana, przyjedzie bez problemu czterysta tysięcy kilometrów. Podsumowując, Corsa to naprawdę atrakcyjna propozycja dla osób, które szukają miejskiego auta za około piętnaście tysięcy złotych. Co ważne dla potencjalnych kupujących, wiele oferowanych na rynku wtórnym egzemplarzy pochodzi z polskich salonów i ma udokumentowaną przeszłość. To oznacza, że można znaleźć auto bezwypadkowe, regularnie serwisowane i pochodzące od pierwszego właściciela, które powinno dobrze służyć oczywiście nowemu właścicielowi. Miejsce piąte. Jak zawsze w moich materiałach to auto nietypowe. Tym razem to Mercedes klasy A oznaczony jako W sto sześćdziesiąt dziewięć. Auto za piętnaście tysięcy kupicie z dwa tysiące ósmego roku z benzynowym silnikiem jeden siedem o mocy stu szesnastu koni. Druga generacja Mercedesa klasy A zadebiutowała jesienią dwa tysiące czwartego roku. W przeciwieństwie do poprzednika W sto sześćdziesiąt osiem oferowano już nie tylko w nadwoziu pięciodrzwiowym, ale też trzydrzwiowym. W roku dwa tysiące piątym w salonach Mercedesa pojawiła się wydłużona wersja auta, ale była oferowana jako odrębny model klasa B. Pomimo wielu cech wspólnych w gruncie rzeczy to zupełnie inne auto. Rok dwa tysiące ósmy to czas, w którym samochód przeszedł modernizację. Przemodelowano między innymi reflektory, tylne lampy, zderzaki, atrapę chłodnicy, a oprócz tego pojawiło się kilka drobnych modyfikacji we wnętrzu.
Sylwetka Mercedesa klasy A W sto sześćdziesiąt osiem, czyli poprzedniego modelu, była na swój sposób przełomowa i rewolucyjna. Analizując design kolejnej generacji auta, czyli W sto sześćdziesiąt dziewięć, mamy do czynienia już tylko z ewolucją poprzednika. Samochód wygląda ciekawie, jest spójny stylistycznie, ale jego design nie budzi już takich emocji. Cechy charakterystyczne jego sylwetki to między innymi długa, opadająca pod dużym kątem maska, a także podłużny, nisko umieszczony grill z szerokimi reflektorami. W oczy rzucają się jeszcze specyficzne kształty szyb na słupkach C oraz masywna tylna klapa z pionowymi tylnymi lampami. Wnętrze małego Mercedesa jest całkiem przestronne. Oczywiście przestronne jak na małego minivana. Trzeba jednak pamiętać o tym, że odbywa się to kosztem mniejszej komory silnika i znacznie trudniejszego dostępu do sprzętu jednostki napędowej i innych podzespołów. Fotele zarówno z przodu, jak i z tyłu są wygodne i zapewniają dość dobre trzymanie boczne. Materiały użyte do wykończenia wnętrza są całkiem przyzwoite, ale ich spasowanie z czasem łapie luzy. W egzemplarzach z większymi przebiegami deska rozdzielcza może już wydawać z siebie nieprzyjemne dźwięki. Bagażnik, niezależnie od ilości drzwi, ma dość sporą jak na segment pojemność czterystu trzydziestu pięciu litrów. A po złożeniu tylnej kanapy jego przestrzeń rośnie do tysiąca dziewięciuset dziewięćdziesięciu pięciu litrów. Ma równomierne kształty, a dzięki temu, że siedziska są składane osobno i oparcie osobno powierzchni podłogi, jest niemal idealnie płaska. Jeśli chodzi o silnik, polecam tutaj benzyniaki, które nie sprawiają poważnych problemów w eksploatacji. Jeśli chcecie całkowicie wyeliminować ryzyko wystąpienia jakichkolwiek usterek, zdecydujcie się na wersję wolnossącą. Doładowana co prawda również nie jest zbyt awaryjna, ale przy zaniedbaniach poprzedniego właściciela może dojść do na przykład uszkodzenia turbosprężarki. Optymalnym wyborem będzie odmiana jeden siedem o mocy stu szesnastu koni. Przyspiesza od zera do setki w dziesięć przecinek dziewięć sekundy lub nieco mocniejsza dwulitrowa o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Odradzam zakup podstawowego benzyniaka, który jest za słaby po prostu do tego auta. Podsumowując, przed zakupem używanego Mercedesa klasy A W sto sześćdziesiąt dziewięć należy dokładnie skontrolować jego stan w solidnym serwisie. Uwaga, na rynku jest wiele aut, które jeździły wcześniej jako samochody flotowe lub taksówki i często są w katastrofalnym stanie. Na szczęście można też spotkać zadbane sztuki z polskich salonów. Jakie są zatem mocne strony tego modelu? Atrakcyjny design, bogate wyposażenie, szeroka oferta silnikowa, przestronne wnętrze oraz, jakby nie patrzeć, gwiazda na grillu, a jak niektórzy twierdzą, że nie ma jazdy bez gwiazdy. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam za tydzień na kolejną część, w której opiszę również pięć dobrych aut miejskich, ale z silnikiem diesla. Dziękuję.